Cześć wszystkim, tu Mati Serager. Oto kolejny odcinek trzynasty vlogu z modelami Deagostini. Przedstawię Wam cztery kolejne autobusy. Zapraszam do oglądania. Oto Skoda siedemset sześć R T O. Bardzo podobny do Jelcza Ogórka. Prawdopodobnie wyprodukowano na tej licencji. Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci w rzeczywistości. Knedlik z silnikiem. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku pierwsze autobusy Skoda siedemset sześć R T O jadą do Polski. To zapewne seria informacyjna przeznaczona do oceny przez decydentów i inżynierów. Umowa licencyjna podpisana szóstego grudnia tego samego roku, lecz rozmowy na temat uruchomienia produkcji zaczęły się dużo wcześniej. Na mocy umowy do Polski miały trafić podwozia z silnikami, a w zakładach w Jelczu zamierzano budować i montować nadwozia. Pierwsze autobusy o nazwie Jelcz zero czterdzieści trzy powstały pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Seria liczyła w zależności od źródeł czterech lub dwudziestu egzemplarzy. Ruszyła, produkcja ruszyła bardzo szybko. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Jelczu zbudowano już dwieście sztuk autobusów. Oto jest wnętrze. Tutaj jest zabytek. Tył. Zewnętrzny wygląd i schemat. Autobus produkowany na licencji w Polsce zyskał przydomek Ogórek. W Czechosłowacji również kojarzył się spożywczo, nazywano go potocznie jajkiem, knedlikiem lub ogórkiem.
Nadwozie, wywietrzniki w dachu. Tylne koła, fotele, drzwi kierowcy, stopień dla kierowcy, stopień na zderzaku, emblemat karosy, silnik, lusterka wsteczne. Polskie linie lotnicze. Widać, że te autobusy również służyły do, do przewozu pasażerów na lotnisko. Dane techniczne. Nadwozie, wyposażenie elektryczne, wymiary, ciężary, pojemność, osiągi, podwozie, silnik. I oto kolejny autobus Borgward B O cztery tysiące, rocznik w rzeczywistości tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Błękitna strzała. Kierowca. Kabina kierowcy. Kierownica wygląda, jakby została umieszczona na środku kabiny, ale to tylko złudzenie. To jest ciężarówka. Wygląd zewnętrzny i schemat. Elegancki, wytrzymały. Taki musiał być autobus w latach pięćdziesiątych i taki był model Borgward B O cztery tysiące. Kwestie aerodynamiki schodziły na dalszy plan. Liczył się przede wszystkim komfort podróżnych, miejsce kierowcy, obrysówki, silnik, zawieszenie, elementy ozdobne, Dwukolorowe malowanie, bagażnik, wnętrze, panoramiczne szyby, emblemat. Dane techniczne. Nadwozie, wyposażenie elektryczne, wymiary, ciężary, pojemność, osiągi, podwozie, silnik. Kolejny autobus Hino B H piętnaście, rocznik w rzeczywistości tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Spójrzcie, ma drzwi z tej strony. Obywatel z dalekiej Azji. Kabina kierowcy. Dosyć ciekawe wnętrze. Ciężarówka. Wygląd zewnętrzny i schemat. Hino B H piętnaście należał do pierwszych autobusów japońskiej firmy. Powstał na podstawie wozu, którego twórcy wzorowali się na ciężarówce International Harvester. Autosan, autobus B H piętnaście Nihno, Hino był eksploatowany przez wiele lat w różnych krajach, czym dowiódł swojej trwałości i niezawodności. Kaseta, wycieraczki, przód, silnik, miejsce kierowcy, wnętrze, tylne drzwi, obrysówki.
Dane techniczne. Nadwozie, wyposażenie elektryczne, wymiary, ciężary, osiągi, podwozie, silnik. Autobus turystyczny w Japonii. I ostatni autobus w tym odcinku to jest Brosel John, Jonckheere z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w rzeczywistości. Autobus Trzech Braci. Kokpit był skromny, lecz przemyślany. Logo producenta Brosel. Przednia szyba. Pojazd marki Brosel Jonckheere na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych należał do popularnych autobusów kursujących po Belgii. Gdy się zestarzał i został wycofany z użytku, popadł w zapomnienie wraz ze swoją historią. Kasety, drzwi kierowcy, przednia ściana, most napędowy, drzwi, silnik, przedział pasażerski, wlot powietrza do silnika, przednie okno.
Autobus szynowy. Nietypowy kształt przedniej szyby autobusów firmy Brossel wynikał z tego, że produkowała ona też wagony motorowe. W pojazdach szynowych takie rozwiązania są na początku dzien-, na porządku dziennym. Wagon typu pięćset pięćdziesiąt cztery wyjechał na belgijskie tory po drugiej wojnie światowej. W całym kraju istniała sieć kolei, która obsługiwała wiele lokalnych połączeń. Ich znaczenie spadło w latach sześćdziesiątych wraz z lawinowym wzrostem ruchu samochodowego. Wagony motorowe też były produkowane pod tą nazwą. Dane techniczne. Nadwozie, wyposażenie elektryczne, wymiary. Ciężary, pojemność, osiągi. Podwozie, silnik, limuzyny i autobusy. Autobus Jonckheere Mistral pięćdziesiąt wybudowany na podwoziach Volvo B dziesięć M do dwa tysiące pierwszego roku i B dwanaście M od dwa tysiące pierwszego roku. Autobusy napędzały umieszczone pod podłogą rzędowe sześciocylindrowe silniki serii T H D o pojemności dziewięć i sześć dziesiątych litra i mocy dwieście czterdzieści pięć lub dwieście osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Szwedzki producent dostarcza podwozie z silnikami umieszczonymi pod podłogą różnym firmom nadwoziowym. Należą do nich między innymi Schauffele, Marco Polo, D A P, Blackstone, Alexander i Cars i Van Hool. Co ciekawe, w ciekawostce powiem, że kiedyś szufle były też w Tarnowie. Gazowe szufle dwanaście sztuk Volva, ale już były wycofane już ostatecznie w dwa tysiące siedemnastym roku po dziesięciu latach ach, przybycia w, przebycia w Tarnowie, bo niestety pasażerowie narzekali na gorąco latem. Autobusy pierwszej potrzeby. Dziękuję wszystkim za uwagę. Przedstawiliśmy, przedstawiłem Wam cztery autobusy w tym odcinku. Do zobaczenia przy następnym odcinku. Cześć!